Czyli nie metodologia, tylko jakie rodzaje badań?
Nie metodologia jest ważna, dlatego że z perspektywy przedsiębiorcy to nie ma żadnego znaczenia, w jaki sposób my to zbadamy.
Jak, tylko co?
Ważne jest, co my mu zbadamy i co my mu dostarczymy.
<laughs> Dziewczyny, ponownie y, nasz gość, który już był, Agnieszka Brytan-Jędrzejowska, właściciel i dyrektor zarządzający Atena Research and Consulting. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> My się tu kłócimy, kłócimy, albo ważny temat, znowu badania rynkowe, ale już tak trochę głębiej. Chciałam Agnieszce zadać pytanie, tak naprawdę co oni badają?
Ja myślę, że to, co jest kluczowe tak naprawdę na samym początku, to żebyśmy zrozumieli, czym się rządzi ten konkretny rynek, na którym chcemy funkcjonować. Mhm. Czyli jeżeli chcemy otworzyć klubik, nie wiem gdzie, na Mokotowie, gdziekolwiek, w jakiejś konkretnej lokalizacji, no to musimy tak naprawdę sprawdzić, załóżmy, że to, że to jest lokalny klubik, a nie żadna sieciówka, no to musimy sprawdzić tak naprawdę, czym się charakteryzuje ta lokalizacja, czy są podobne lokale w, na Mokotowie, czy jak dużo tych lokali jest, no i to, co się samo nasuwa, czy w ogóle jest zainteresowanie takimi lokalami, czyli takimi klubikami w tym konkretnym miejscu.
Mhm. Jak ty, jak ty sprawdzisz, bo mnie to też interesuje, czy im się kręci, czy to jest dobry biznes, czy jest zainteresowanie? Jak wy to sprawdzacie? No bo ja bym chciała zadzwonić do właściciela, ale przecież jak ja będę dla niego konkurencją, to on mi nie powie.
Czy bardzo dobrze możesz zadzwonić jako osoba, która jest zainteresowana biznesem w tej okolicy, naprawdę z Twojej perspektywy pierwsze, co bym zrobiła, to zadzwoniła do właściciela. Oczywiście nie mówiąc mu, że chcę otworzyć biznes w tej okolicy <laughs> wprost, ale rzeczywiście próbując podpytać tak, troszkę, troszkę o, o to rzeczywiście, czy, czy, czy warto, czy ludzie przychodzą, czy mamy, mamy, rodzice zaprowadzają te dzieci do takiego klubiku, czy nie.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście my robimy to trochę innymi metodami. Jakby narzędzi nie będę zdradzać, bo nie o to chodzi tak naprawdę, żeby zdradzać narzędzia, a raczej pokazać Wam, że my docieramy w zupełnie inny sposób, badamy całą tą okolicę, docieramy do wszystkich lokali, które są, wszystkich wartościowych, ważnych lokali, które są w tej okolicy i próbujemy uchwycić informacje właśnie na ten temat, czy jest zainteresowanie, czy przychodzą, kto przychodzi, dlaczego przychodzi, w jakich godzinach przychodzi, po co przychodzi, z jakich usług korzystają, z czego chcą korzystać, z czego nie chcą.
Mhm.
Czyli ta wiedza, którą my dostarczamy w zakresie sprawdzania tak naprawdę tego konkretnego rynku, jest bardzo obszerna, wykorzystując przeróżne metody i to metody, które dostarczają nam trochę danych takich, bym powiedziała, ilościowych, procentowych, ale przede wszystkim z perspektywy takiego młodego przedsiębiorcy ważna jest ta miękka wiedza.
Mhm.
Czy jest zainteresowanie takim, taką usługą, takim klubikiem w tej okolicy?
No właśnie.
Kto będzie moim potencjalnym klientem? Gdzie mam zlokalizować ten swój klubik, żeby rzeczywiście, czyli dobranie, właściwe dobranie tej lokalizacji na ten lokal. Dalej, jak mam opisać tą moją ofertę, tą usługę, żeby ona rzeczywiście trafiła, czyli co mam powiedzieć o tym klubiku, co w nim się znajduje, jakie zajęcia będą prowadzone, ale żeby, nad, żeby zbudować tą ofertę, musimy najpierw zrozumieć, jakie potrzeby, jakie oczekiwania mają ci rodzice, myśląc o klubiku dla dzieci, co się ma w nim znaleźć, jakie zajęcia.
Żeby trafiła dokładnie. Mm. Co jest ważne dla tego klienta, tak. A powie, powiedz mi, czy pamiętasz taką sytuację, że przyszedł do ciebie ktoś, klient mały, zrobiliście badania i mówisz, nie, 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 mój drogi, moja droga?
Nie ma tam na tyle dużego rynku, żebyś ten biznes mogła zbudować, albo to jest zły klient, którego zakładałaś, że będzie twoim klientem. To nie jest ten klient.
Mhm. W poprzednim odcinku odwoływałam się do tych podróży. Myślę, że to jest dobry przykład, ponieważ e, ci ludzie, którzy do nas się zgłosili, założyli sobie, że takie wyjazdy dla, chyba mogę trochę zdradzić tych sekretów, że takie wyjazdy właśnie podróże do Ameryki Łacińskiej, jedną z grup docelowych będą młodzi ludzie, studenci, bo oni lubią tak na wariata wyjechać, nie na taki zorganizowany wyjazd z biurem podróży, tylko tak na dziko.
Mhm. Mhm.
E, badanie pokazało, badanie pokazało, że to nie jest ta grupa docelowa, to jest zupełnie inny klient.
Okazało się, że już pieniędzy nie mają. Mhm.
To oczywiście jest klient z większym budżetem, ale też to jest też klient specyficzny, jeśli chodzi o profil. To nie jest osoba, która potrzebuje, e, która potrzebuje bezpieczeństwa, super zorganizowanych, dopiętym w każdym calu e, wyjazdu dopiętego.
Agnieszka, czy ty jako y, doradca możesz, wnosisz jakąś szczególną kompetencję? Y, bo wiesz, wy badacie różne kategorie, tak? Czy y, to, co mówisz, to jest dosyć dla mnie proste, więc poszłabym, posiedziała, poobserwowała. Oczywiście druga kwestia to jest analiza tych danych, ale czy wy macie, wiesz, informacje o różnych kategoriach, które mogą coś wnieść do mojego biznesu, bo zbadanie to jedno, popatrzenie na to z perspektywy, a doświadczenie to jest jeszcze inna sytuacja, tak?
Mhm. Mhm. E, to, co my rzeczywiście dostarczamy, e, to jest mega doświadczenie i mega kompetencja. Z czego ona płynie? My ponad piętnaście lat tak naprawdę zajmujemy się badaniem przeróżnych kategorii, różnych branż, różnych rynków. To oznacza, pięć lat prowadzę, pięć lat prowadzę swoją firmę, właśnie tą firmę, która zajmuje się badaniami i doradztwem strategicznym, ale wcześniej, tak, dlatego mówię ponad piętnaście, bo wcześniej prawie dwanaście lat pracowałam w jednej z kluczowych agencji badawczych, dużych agencji badawczych.
Mówiłaś, że pięć lat biznes masz. Czyli nauczyłaś się wszystkiego?
E, tak jak każdy, kto przechodzi korporację, rzeczywiście tak, należy czerpać z korporacji, a później należy podjąć decyzję, czy budować swój biznes, czy rozwijać się dalej, <laughs> czy rozwijać się dalej w, w, w korporacjach.
<laughs> Korporacji, no tak, tak.
Jakby każdy robi to, co, robi to, co lubi. Dlatego to, co my rzeczywiście i to, za co nas cenią klienci najbardziej, to nie tylko za jakość dostarczanych danych i badań, ale przede wszystkim za to wsparcie doradcze, za przełożenie tej wiedzy na konkretne rozwiązania biznesowe, za konkretne wskazówki, jak ty masz działać, od kiedy masz działać, co masz wprowadzić, gdzie masz wprowadzić.
Mm.
Jak...
Jakie jest ryzyko, tak?
Prowadzenie tak naprawdę klienta, prowadzenie tak naprawdę trochę klienta za rękę.
Trochę za rękę. Nie będę zachęcać, bo nie trzeba. Agnieszka powiedziała Wam wszystko, co uważam, powinniście wiedzieć. Trzeba badania robić, trzeba badać, ale na, na, na własną rękę trochę. Trzeba być przede wszystkim świadomym tego, że można zbadać, co należy zbadać i y, żeby zminimalizować to ryzyko, żeby Wasz stres zminimalizować i bez sensu czasami wydawane pieniądze. Dziękuję bardzo. Ja się bardzo dużo nauczyłam. <laughs> Bardzo się cieszę, że przyszłaś do nas.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że inni też się nauczyli.
<laughs>
Dziękuję również.
Może jeszcze raz się zobaczymy. Pa, cześć!